Elo, to ja, Matispoko. Dzisiaj, po, dzisiaj pogram w EmuVR. Jest to darmowa gra. I jak widać, ze mną jest taki ze mną jest, jest taki, jest taki kolega jak Mikrofaluwek. I w co, dzi-, i w co dzisiaj pogra, i w co dzisiaj tutaj zagramy?
Teraz disconnect.
Aha.
No i co, nagrywasz?
No nagrywam właśnie. Okej. Jak my to zrobimy? To, to jest, to jest, to jest mój pokój.
No.
Trochę pusty.
<laughs> Śpimy w nim razem.
<laughs> Wow.
Zmiana w czasie.
Du, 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 du.
O.
I to jest, to jest, to jest pokój. Tutaj mam gry i, i zmienię. Zapal światło.
Nie da się.
Nie powiem, skąd miałem, znalazłem tę grę. To jest moje ulubione, to i Super Mario Bros. To są moje konsole. I jak widać, można w takie coś pograć. Na przykład wezmę sobie Nintendo sześćdziesiąt cztery, Super Mario sześćdziesiąt cztery, połączę z tym i łączę.
It's me, Mario!
I jak widać, działa.
Hello!
Tylko trzeba mieć do tego moda i kasy.
Jest to takie realistyczne, że jak się zbliżysz, to kurde piksele widać.
Coś poszło nie tak.
Yours truly, Princess Toadstool. Peach.
Tutaj są moje N M M, M M M-sy. I tutaj jakieś...
It's me, Mario!
Mogę tylko dać link do, do tej gry. No i pa!
It's me, Mario!